W dzisiejszym odcinku przegląd klasycznych butów, pięć stylizacji, jedne klasyczne, inne mniej i naprawdę dużo, dużo, dużo wskazówek i zniżka. Super. Zupełnie nie wiem, od czego zacząć, słuchajcie, tu mam tyle butów za sobą, żeby Wam pokazać, że będzie tego naprawdę, naprawdę, naprawdę dużo. Dzisiejszy odcinek realizujemy we współpracy z Marco Shoes. Marco Shoes już widziałyście u mnie wielokrotnie, zresztą dawno, dawno, dawno temu moja pierwsza współpraca, moja pierwsza kolekcja właśnie była z Marco, także mam do nich sentyment i bardzo lubię te buty. I tak samo wiem, że Wy lubicie. Po ostatnim odcinku współpracowym jedna z Was napisała, że te buty przyszły, że zamówiła je dla siebie, dla mamy i się okazało, że są tak wspaniałe, tak świetne jakościowo w porównaniu do tego, ile kosztują, że bardzo, bardzo mi za to dziękuję, więc super. Ta kolekcja też jest ekstra. Zaczniemy sobie, słuchajcie, od tego, że ja będę Wam pokazywała każdy model i omawiała do tego stylówkę. Na koniec odcinka też podam kod zniżkowy na buty Marco. Ok, pierwszą stylówkę, słuchajcie, zrobiłam taką najbardziej szaloną, przyznam od razu, mimo że buty są klasyczne, ale zainspirował mnie bardzo pokaz Gucci na jesień, zimę dwa tysiące dwudziestego czwartego, dlatego że Gucci też promuje takie klasyczne kozaki, w ogóle takich kozaków, klasycznych oficerek, wiecie, takich bardzo eleganckich, takich wypolerowanych trochę, jest bardzo dużo na wybiegach. One są bardzo w trendach, mimo że klasyki, no ale nie byłabym sobą, gdyby te, gdybym tej klasyki trochę nie złamała, więc do tych butów brązowych, wspaniałych, dobrałam krótkie dzianinowe spodenki. Dlatego, że po pierwsze dzisiaj jak nagrywam, to mimo że jest październik, jest naprawdę bardzo ciepło i spokojnie można by wyjść w takiej stylówce. Nawet wydaje mi się, że do płaszcza, do trencza cieńszego, niekoniecznie takiego ciepłego, który tutaj mam, który tutaj mam na sobie, więc możemy do tego założyć cieliste rajstopy albo później cieplejsze rajstopy. Mamy brązowe, piękne, klasyczne kozaki, mamy beżowy płaszcz, spodenki i sweterek pod spodem, też już bardzo grzeczniutki. I do tego, słuchajcie, dodałam torbę, też Marco, bo Marco przysłało do odcinka też e, trzy torebki. Ona nie jest identyczna na całe szczęście jak te buty, dlatego że gdyby była identyczna, to znowu ta stylizacja byłaby taka za bardzo wprost. E, A tutaj mamy różne odcienie brązu plus beże i to wszystko moim zdaniem bardzo fajnie zagrało. Oczywiście możecie wybierać swoje ulubione stylówki w komentarzach.
Zachęcam Was do tego. W każdym razie później Wam pokażę, że ta torebka, ona się też zmniejsza do rozmiaru midi, ale to na innym kolorze, też bardzo fajnym. Jeśli chodzi o linki do butów, torebek, to wszystkie macie oczywiście w opisie filmu, ale przypomnę Wam, że my też linki wysyłamy co piątek, zbieramy linki z całego tygodnia, z YouTube'a, z Instagrama, wszystko, o co pytacie i idzie to do Was newsletterem w piątki, tak żebyście miały to na mailu, żebyście nie musiały szukać filmu, opisu pod filmem, tylko żebyście mogły po prostu kliknąć od razu z maila, więc linki zarówno do butów, do torebek będą w mailu, ale też linki do ubrań, które mam na sobie, te, które można jeszcze kupić, bo część jest oczywiście z mojej szafy, też będą w newsletterze, więc kto jest niezapisany, to daję link do zapisania się w opisie filmu. Zawsze zapraszam na moją stronę po prostu w w w kropka personal stylist kropka p l i tam są, tam jest i newsletter, i najnowsze publikacje, i jeżeli jest dostępny jakiś kurs, to on się tam pojawia, więc to jest moja strona od ponad dziewiętnastu lat. Zapraszam. Drugą stylówkę, drugą stylówkę, słuchajcie, zrobiłam już wcześniej, przy okazji właśnie nagrywania kursu o wizerunku w pracy. Będzie to kurs o różnych stopniach formalności ubioru do pracy, więc będzie i dress code, i mniej formalne rzeczy. I tak mi się spodobały buty, które przyszły do odcinka, że właśnie zrobiłam z nimi stylówkę, w której nagrałam dla Was kurs, właśnie tak jak siedząc tu, to nagrywałam w tych butach, więc byłam w nich caluśki dzień, bo i realizowałam w nich sesję zdjęciową, później w nich nagrywałam, okazały się bardzo wygodne, one są bardzo lekkie i mają też mega ciekawy kolor, dlatego że one to jest tak pomiędzy moim zdaniem czekoladą a bordo, w zależności od tego, jak światło na nie pada. Stylówkę zrobiłam z białymi spodniami i granatowym sweterkiem, niby prosta, ale zobaczcie, jak bardzo fajnie zagrały tutaj te fasony, jak buty dopełniły stylizację, dodały jej takiego pazura. I właśnie jeśli chodzi o różne stopnie formalności, to spodnie w kant, kiuloty do mokasynów, wiecie, dress code'owo zakrywamy palce, pięty, więc te buty do pracy też się świetnie sprawdzą i właśnie o mniejszym stopniu formalności, czyli sweter, ale nadal elegancki, nadal eleganckie zestawienie kolorów, więc dajcie znać, jak Wam się podoba ta stylówka. Kolejna stylówka to jest stylówka, w której nagrywam. Stylówka, jak Michał ją zobaczył, Michał, mój mąż, który mnie nagrywa, który też ma swój kanał, Michał Wyrobek, powiedział: ojejku, jaka to jest fajna stylówka. Ja powiedziałam: serio? Taka klasyczna, podoba Ci się? Michał powiedział, że tak, bo rzadko mnie widzi w takich kolorach, a faktycznie to są moje kolory, takie typowo, typowo zimne kolory pastelowe, które bardzo fajnie dopełniają mnie i moją urodę.
I zainspirowały mnie te buty. Moim zdaniem, to wiecie, mamy tutaj z jednej strony inspirację boat shoes, czyli bardzo modnym trendem, ale na większej podeszwie, czyli żeby dało się w nich chodzić również w Polsce i nie tylko po łódce. Są bardzo lekkie, bardzo wygodnie i mają niesamowicie fajny odcień tego zamszu i przez to są takie lekkie i klasyczne, ale wiecie, mimo że to jest jesienna stylówka, to jest w niej jakaś taka wiosenna, wiosenna lekkość. Są super wykończone, naprawdę, gdybyście mogły je wziąć do ręki, to byście były zaskoczone, że te buty mogą być y, tak leciutkie. Więc komponowanie stylizacji, zresztą ja zawsze zaczynam od dodatków. Dodatki to jest osiemdziesiąt procent stylizacji, zawsze Wam o tym mówię. Również stylizacji do pracy, warto to brać pod uwagę. Zawsze zaczynam od butów, od dodatków, więc zaczęłam sobie od tych butów, pomyślałam co do tego i oczywiście w głowie mi się pojawiły klasyczne chinosy. Pomyślałam sobie, że skoro to jest przegląd klasycznych butów, bez wielkich szaleństw, to zrobię właśnie taką klasyczną stylóweczkę, ale po mojemu. Dodałam chinosy, um, dodałam też zamszowy pasek, ale w trochę innym odcieniu. Tę błękitną koszulę, którą też znacie już z odcinka, ją kocham, noszę ją cały czas. I przewiązałam ten różowy sweterek, żeby dodać lekkości, bo oczywiście można przewiązać beżowy, oczywiście można przewiązać taki w paski marynarski, ale właśnie chciałam dodać tej lekkości, świeżości. I do tego bardzo fajnie mi zagrała ta torba, też Marco, i właśnie to jest ta sama torba, ten sam fason co tej brązowej, natomiast tu ją właśnie zmniejszyłam, żeby ona miała trochę inny kształt i znowu ona nie jest identyczna jak buty, plus oczywiście ma zupełnie inną fakturę, bo ona się błyszczy, one są one są zamszowe, ale bardzo fajnie się to spięło właśnie jeśli chodzi o dodatki, jeśli chodzi o całość i też tę torbę stylizowałam parę razy w kursie, jeśli chodzi o stylówki wygodne do pracy, właśnie jeśli chodzi o różne stopnie formalności do pracy, bo nie zawsze to musi być neseser. I ona nawet znowu jesienne stylówki pięknie rozjaśniała, ciemne płaszcze, które potrzebowały takiej lekkości, świeżości. Akurat ten kolor bardzo fajnie, bardzo fajnie rozjaśniał. Tak mówię o tym kursie, bo wiecie, jestem w trakcie nagrywania. To są już ostatnie przygotowania, bo taki, taki kurs się przygotowuje miesiącami, natomiast żeby linki do ubrań były jeszcze jakiś czas aktywne, no to wybieram dla Was rzeczy, które, które można też kupić, więc sesje zdjęciowe są na Ostatnią chwilę zostawiane, więc teraz jestem w szale robienia sesji zdjęciowych. Cały czas prasuję, cały czas się przebieram, cały czas robię zdjęcia. No i właśnie cieszę się, bo część butów Marco weszło do kursu, aczkolwiek w kursie jest dużo polskich marek, które polecam i które do pracy, jeśli chodzi o wizerunek w pracy, świetnie się sprawdzają, ale o tym Wam będę jeszcze mówić. Premiera kursu dwudziestego pierwszego października. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybujcie kanał, niech będzie nas tu coraz więcej. Następna stylizacja, tu wybrałam ją, wiecie, z premedytacją, ponieważ chciałam Wam pokazać kozaki, więc wybrałam mini spódniczkę, mini sukienkę w zasadzie, żeby te kozaki w pełni wyeksponować i różnice pomiędzy nimi. Więc tu jeśli chodzi o O tę stylówkę, to zobaczycie kilka par butów. No też to fajnie pokazuje, że wiecie, naprawdę te buty są uniwersalne, można je stosować na bardzo, bardzo wiele różnych sposobów. Pierwsze buty w tej stylówce, które przymierzyłam, to były te kozaki i to są kozaki w wersji slim, czyli dla szczupłej łydki, czyli dla takiej jak moja, podejrzewam, bo te leżały idealnie, nawet je wsuwałam nie, nie rozpinając, ale ja faktycznie mam i bardzo szczupłą kostkę, i bardzo szczupłą łydkę, więc te kozaki leżały na mnie absolutnie idealnie, więc jeżeli Wy też szukacie właśnie dla mniejszych łydek butów, to ten model będzie idealny. Dla porównania przymierzyłam model standardowy z szerszą cholewką i też możecie na mnie zobaczyć, jak one wyglądają. One są też wyższe, więc mam nadzieję, że wiecie, takie porównanie Wam też pomoże, jeżeli jesteście akurat na kupnie kozaków, nie wiecie które. Czasem trudno się zorientować, jak nie ma przy sobie zdjęć danej rzeczy, tak naprawdę czym te buty się różnią, więc tutaj możecie to bardzo wyraźnie zobaczyć. Zresztą, tak jak pewnie wiecie, Marco też ma zradzką kolekcję na szeroką łydkę. Ja w ogóle uważam, że to jest tak genialny pomysł, bo jak jeszcze bardzo dużo chodziłam z klientkami na zakupy, to to był zawsze największy problem, żeby znaleźć kozaki na większą łydkę. Więc uważam to za po prostu pomysł stulecia, że kozaki na szer-, szerszą łydkę w Marco Shoes też można kupić. Dobra, lecimy dalej. Które były tam dalej, które były tam? Ach, te hiciarskie. Te nie. Słuchajcie, to jest w ogóle moim zdaniem taki hit, te buty. Nie spodziewałam się, że to może zadziałać, ale zadziałało. Mianowicie to są kozaki i sztyblety w jednym. Tu mają, wiecie, taki fajny, ozdobny zamek. Wyglądają super jako wersja kozakowa, ale właśnie to się odpina. Ups.
I są sztyblety, no w ogóle szał. Zastanawiałam się, czy to się, wiecie, wygodnie zakłada, jak już mamy, jak już mamy tutaj tę cholewkę nałożoną, ale z tą długą łyżką do butów to w ogóle nie było żadnego problemu, żeby, żeby, żeby założyć te buty. I no to jest ekstra, że można mieć i sztyblety, i kozaki, tym bardziej, że właśnie mamy jakieś takie spodnie, które nie zmieszczą się do cholewki, to wtedy tą cholewkę można zdjąć i nosić sztyblety. One mają dość wydłużony nosek, więc będą fajnie wyglądały też do szerszych spodni, w zasadzie do każdego fasonu. Więc moim zdaniem to jest hit, pomysł w ogóle wow. Do y, tej sukieneczki przymierzyłam też takie klasyczne botki. Te botki, słuchajcie, one się też sprawdzą do kiulotów właśnie, czy do krótszych spodni do pracy, dlatego że fajnie podkreślą kostkę, zakryją ją, wiecie, jak macie dotąd spodnie, to już nie ma problemu co do krótszych spodni jesienią czy zimą e, założyć. No taki klasyk nad klasykami, ale właśnie do pracy, do czarnej torby, czarna torba tutaj też gdzieś jest, Marco, też zrobi się z tego naprawdę super, super zestaw. Podobnie do takiej krótkiej spódniczki e, sprawdzą się czarne mokasyny, to jest dokładnie ten sam model, który widziałyście w tej stylówce w, w jasnym. Gdybyście szukały czarnych, to ten ma tutaj takie, wiecie, łączone materiały, bardzo fajnie, bardzo oryginalnie wygląda. A z kolei te moje bordowe ulubione mm, są również w czarnej, lakierowanej wersji, właśnie dla tych z Was, które wolą bardziej klasyczny kolor. Zanim pokażę Wam e, ostatnią stylówkę, to powiem o tym obiecanym kodzie zniżkowym. Kod to O S A dziesięć procent, aktywny przez tydzień, także jeżeli szukałyście, planowałyście zakupy kozaków, coś Wam się spodobało, to macie kod zniżkowy. I ostatnia stylizacja, tutaj chciałam tak, z jednej strony w ubraniu połączyć dwa odcienie zieleni, trencza i tej dzianinowej sukienki. I też wyszedł fajny zestaw do pracy, dlatego że właśnie jak do takiego zestawu do pracy dołożymy klasyczne, błyszczące kozaki, to on zaraz się robi taki bardziej elegancki, poważny, bardziej profesjonalny, więc tutaj dołożyłam czerń, również dlatego, żeby Wam pokazać, że właśnie kolor oliwkowy też fajnie, też fajnie z czernią wygląda. Oczywiście super by wyglądał też z tymi brązowymi butami, ale tu specjalnie zrobiłam właśnie zestaw z tą czarną torebką i z z lakierowanymi butami, bo wydaje mi się, że taki kształt mocny, klasyczny i do tego jeszcze lakier to jest taki super profesjonalny but do pracy, jeżeli, jeżeli chodzicie w kozakach, jeżeli potrzebujecie kozaków do pracy. Akurat oczywiście zgarnęłam je do kursu i pokaż-, pokazałam kilka stylówek, jak wykorzystać je w budowaniu wizerunków pracy według mojego autorskiego systemu M B I. Ale o tym, tak jak powiedziałam, później. Nagadałam się, nagadałam się, słuchajcie. To, co ja najbardziej lubię przy realizowaniu odcinków, to tak jak przychodzą rzeczy i ja mam ochotę je nosić, ja mam ochotę od razu je zaprezentować, ja mam ochotę, wiecie, właśnie wkomponować je do mojego kursu, wkomponować je do, do jakby innych rzeczy, bo chcę Wam proponować y, tylko te fasony, tylko te marki, które sama bym nosiła, więc z Marco tak na pewno jest. Zresztą z tamtego roku mam nadal moje ulubione kozaki, mam zamiar oczywiście nadal w nich chodzić. Na dzisiaj ode mnie to oczywiście wszystko. Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie je w komentarzach. Przypomnę, że nie będzie live'a w poniedziałek, bo niestety mnie nie ma, a z kolei w następny poniedziałek już będzie webinar, na który można się zapisywać. Też Wam daję link w w w kropka szkolenia osy kropka p l. Więc nie widzimy się na live'ie, ale widzimy się za tydzień. Będą super stylówki ze swetrami, tym razem polskiej marki. Będzie pięknie. Także do zobaczenia i pamiętajcie, jesteście boskie. Pa, pa!